To ma oczywiście swoje głębokie uzasadnienie i to była bardzo przemyślana decyzja. Myślę, że również sporo było osób, które były zadowolone z tego, że nie gramy drugiej części Piratów z Karaibów. To jest, tak jak mówię, gigantyczna publiczność i te głosy rozkładają się zawsze na kilka co najmniej stanowisk. Kiedy planowaliśmy Piratów z Karaibów, bo to jest kolejna niezwykła rzecz, którą ten festiwal ze sobą przynosi, że on inspiruje powstawanie symultanicznych produkcji na światowy rynek tego typu wydarzeń. Władca Pierścieni, kiedy powstawała pierwsza część, właściwie to, że Kraków był zainteresowany tą produkcją, dała impuls do kontynuowania tego eksperymentu i w tej chwili jest to produkcja, która objeżdża wszystkie kontynenty i gromadząc wielotysięczną publiczność. Podobnie jest z Piratami z Karaibów. Pierwszy pomysł na ten projekt to było przecież zagranie fragmentów muzycznych ilustrowanych filmami do wszystkich części Piratów z Karaibów i to miał być też anons tej ostatniej części, która w zeszłym roku miała swoją premierę. Udało nam się przekonać studio Disneya, zainwestujmy wspólnie środki, stwórzmy dzieło, które będzie pracowało na drugie życie tego filmu i które potencjalnie będzie takim pasmem rozwojowym po to, żeby można było rzeczywiście zbudować serię graną na, na, w salach koncertowych właściwie całego świata. I to nie było łatwe przekonać tak wielką korporację, tak wielkie studio Disneya z swoimi podspółkami, swoimi podstudiami, ze swoim ogromnym departamentem teatralnym, departamentem widowisk do stworzenia wspólnie z jakimś festiwalem w Polsce, jeszcze wówczas była taka percepcja, projekt tak ambitny, będący jednak wyzwaniem produkcyjnym. Dzisiaj Piratów z Karaibów dyryguje trzech, jednocześnie trzech dyrygentów w kilku miastach amerykańskich jednocześnie. Jest to produkcja, która gromadzi wielotysięczną publiczność i ten pierwszy projekt musi przejść swój cykl. Tak jak było z Władcą Pierścieni, on musi objechać cały świat, żeby studio mogło wypuścić część drugą i zapewniam Państwa, że my o tym myślimy i jesteśmy nieustająco w kontakcie z studiem Disneya, aby ten moment właściwie odnaleźć. Ale też mówiąc zupełnie wprost i zupełnie szczerze, ten festiwal ma trzy dni. Ten festiwal ma ogromne wyzwania przed sobą, wspaniałych kompozytorów, wspaniałych gości, nie tylko kina hollywoodzkiego, wielkich produkcji, megaprodukcji tego kina, ale także megaprodukcji europejskich. I w tym roku rozpoczynając, rozpoczynając festiwal, a nie kończąc na megaprodukcji symultanicznej, jaką jest Pachnidło, które dorównuje rozmachem produkcyjnym, czy muzycznym, czy skalą wrażeń no, największym tytułom, tytułom Hollywoodu, dajemy bardzo wyraźny sygnał, że na tym festiwalu jest już czas na pokazanie także Produkcji, które wypierały z box office'ów między innymi Piratów z Karaibów. Ale też chcemy dać jasny sygnał, że ten festiwal musi jakby otwierać się na różnorodność z różnych nisz, z różnych obszarów muzyki filmowej albo czegoś, co z muzyką filmową w jakiś sposób się łączy.